Może zacznijmy od początku. Cześć wszystkim. Wiecie, co ostatnio mnie naprawdę bawi? To, że iPhone siedemnaście dopiero co pojawił się w sklepach, a już na YouTubie czy TikToku i różnych stronach pojawiają się filmy o iPhone'ie osiemnaście. Ludzie, kurde, dajcie spokój. Serio. Minął miesiąc od premiery, a w tytułach na YouTubie między innymi już pierwsze przecieki o iPhone'ie osiemnaście. Apple szykuje rewolucję. Zobacz, jak może wyglądać najnowszy model za rok. Eee, I ja się zastanawiam, ludzie, skąd wy to wszystko wiecie? Apple chyba jeszcze nawet nie zdecydował się na kolor pudełka na przyszły rok, a wy już wiecie prawie wszystko o nim. Nie sądzicie, że to jest robione filmy specjalnie pod tylko i wyłącznie wyświetlenia? Gdzie rodzą się te plotki? No właśnie. Część pierwsza, czyli gdzie zaczynają się plotki. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że większość właśnie z tych informacji to totalne spekulacje. Ktoś gdzieś w internecie napisał, podobno Apple testuje nowy ekran. I nagle dziesiątki kanałów wrzucają film z tytułem Nowy iPhone! Potwierdzony! Jesteście zadowoleni z czegoś takiego? Klikacie w ten film i tak naprawdę nie dowiadujecie się niczego. A potem się okazuje, że właśnie ten testowany ekran to prototyp z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który nigdy nie trafił nawet do produkcji. Ale film już zrobił, załóżmy, dwieście tysięcy wyświetleń. Więc tak, jest sukces, prawda? Powiem wam, że jest to trochę jak taka zabawa w głuchy telefon. Ktoś coś rzuci, ktoś inny coś powtórzy, potem doda własną teorię i zanim się obejrzysz, mamy pewne informacje o iPhone'ie. Hej, zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Którego nikt jeszcze nawet nie zaprojektował, ale tak, wy, youtuberzy, tiktokerzy, instagramowcy, już dziewięćdziesiąt dziewięć procent już wiecie. Ale na sam koniec to nie jest jeszcze potwierdzone info. No i właśnie. Przechodzimy do części drugiej, czyli dlaczego ludzie to robią, bo to jest dosyć fajny temat i w sumie nawiązuje oczywiście do części pierwszej. A więc, dlaczego to ludzie robią? W sensie, w cudzysłowie, influencerzy, czy po prostu gość, który to, który to nagrywa? Oczywiście nie chodzi o to, żeby się z kogoś nabijać. Twórcy robią to, bo taki mamy dziś internet. Im szybciej wrzucisz temat, tym więcej ludzi w to kliknie. Algorytm kocha nowości. A nowy iPhone to, zacz-, to zawsze magiczne słowo, które przyciąga nawet nie tłumy, tylko hordy ludzi. No i szczerze, Ludzie lubią marzyć. To na pewno. Każdy chce zobaczyć, jak może wyglądać przyszłość, więc powstają wizualizacje. Koncepcje trzy D, przecieki z tajnych źródeł. I to się fajnie ogląda. No właśnie, ale czy oby na pewno szukasz na przykład na YouTubie takich treści? Trzeba umieć to rozróżnić. Co jest faktem, a co jest zwykłą fantazją dla kliknięć. No właśnie, no jeżeli widzę iPhone osiemnaście, omijam to szerokim łukiem, a kanał leci i już po prostu nie chcę go oglądać. Bo często miniaturka wygląda, jakby Apple już wszystko pokazało, a w środku pięć minut gadania o tym, że na razie, no to nic nie wiadomo. I to jest właśnie to, że bardzo dużo ludzi, youtuberów, tiktokerów i tych wszystkich właśnie robi coś takiego. No a więc część trzecia to wiecie, jak to teraz wygląda? Jeszcze dobrze nie odpakowaliśmy tak naprawdę iPhone'a siedemnaście, no bo są nawet problemy z dostępnością. A już są filmy o osiemnastce. Za chwilę ktoś zacznie mówić o dziewiętnastce, dwudziestce. A, no właśnie. Widzicie, co ja mam na ręce? Nie wiem, to jest do-, dosyć ciemno. Apple Watch Ultra seria czwarta. Tak, ja już go mam. A co? Zostaw komentarz pod tym filmem. I pewnie tytuł zobaczycie, a co Apple zrobi w przyszłym roku? Bo ja już mam ich produkt. Tak, Apple Watch Ultra wersji czwartej. Tak, ten zegarek wygląda dokładnie tak samo. Różni się takimi małymi szczegółami, ale może o tym w przyszłym roku. Yy, no i dobra, ja się tak naprawdę zastanawiam, czy w końcu nie powstaną kanały, które będą robiły przecieki o produktach Apple z dwa tysiące pięćdziesiątego roku. No bo czemu nie? Nowy iPhone może mieć holograficzny ekran i latać nad biurkiem. No jasne. I pewne, jest to oczywiście potwierdzone. Przeczytałem to tu i tam. Nie będę wam zdradzał moich źródeł. No i podobno ma jeszcze zrobić sam kawę. No tak, mówię wam poważnie. Dlaczego nie bierzecie mnie jako autorytet? No ja wam to mówię, więc na pewno tak jest. Paranoja, nie? Część czwarta, czyli zdrowy dystans. Oczywiście nie mam nic przeciwko gadaniu o przyszłości. Serio. Sam lubię oglądać ciekawe koncepcje, wizualizacje, pomysły. To kreatywne i inspirujące, ale co innego. Zobaczcie nasz fanowski koncept iPhone'a osiemnaście.
a co innego potwierdzone przecieki. Kiedy tak naprawdę nie ma żadnego potwierdzenia, to jest po prostu paranoja. Dlatego warto mieć do tego wszystkiego dystans. Pamiętaj o tym, bo nie wierzymy ślepo we wszystko, co ma w tytule słowo leak czy confirmed, bo często jedyne, co zostało potwierdzone, to to, że ktoś bardzo chce mieć wyświetlenia. Trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że ten odcinek, no nie wiem, czy Wam przypadł do gustu. Podejrzewam, że w większości przypadków nie, ale taka jest prawda, że za bardzo, we, za bardzo wierzymy we wszystko, co ktoś powie, nie opierając się o rzetelne testy. Zobaczcie, że jeszcze większość ludzi, to już jest sam koniec filmu, yy, dodaje filmy nawet i po dwa dziennie. No nie da się tak robić, bo nie przetestujesz dobrze jednego produktu. Ja ostatni mój film dodałem ponad dwa tygodnie temu, bo mam mały jeden problem z jedną rzeczą, którą testuję. Oczywiście dla Was, dla siebie. I tak, takie testy tak to powinny wyglądać. Ja się z tego nie utrzymuję, więc ja mam czas na to, aby przetestować daną rzecz po prostu od A do Z. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Mam nadzieję, że ten materiał przypadł Wam do gustu. A my widzimy się już niebawem, jak zwykle, w nowym materiale. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Hej, zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco.